Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jeśli kliknęliście w ten film, zastanawiacie się, jak zaczął Bobo Minecraft na YouTube. Zaczęło się to wszystko od tego, że chłopaki, czyli Abra, Macioch i inni, grali już bardzo długo, czyli pół roku na serwerze. Robiło się to nudne i monotonne. E, wtedy postanowili stworzyć z kolegą postać Bobo, którą on się wcielił z modulatorem głosu. Być to chwilowe, żeby ożywić serię. Ale widzom spodobało się postać Bobo i jak wystąpił on na filmie, to to było więcej wyświetleń, e, dużo więcej wyświetleń niż jak go nie było. Więc stwierdzili, że stworzą kanał Bobo Minecraft. Kanał rozwijał się bardzo szybko i natychmiastowo nawet przegonił kanał Elviso. I na ten moment ma ponad dwieście tysięcy subskrypcji. Potem Bobo założył kanał Bobo Games, gdzie grał w różne inne gry, na przykład Fall Guys, Brawl Stars, Roblox i inne. Minęło kilka miesięcy, Bobo robił sobie przerwy kilkudniowe, dłuższe, krótsze. No i w końcu założył kanał Bobo z Minecraft, gdzie już przestał nagrywać z Abrą, odciął się od niego kompletnie, prawdopodobnie się pokłócili albo coś takiego, nie dogadali się. Nagrywał tam ze swoimi innymi kolegami swoją fabularną serię. Kilka dni temu na jednym z live'ów zapowiedział kolejny, już czwarty kanał. Będzie tam grał w inne gry, dokładnie tak jak, na, e, tak jak to robił na kanale Bobo Games. Mam nadzieję, że taki dosyć krótki odcinek Wam się spodobał. Zostawcie sub, subskrypcję, łapkę w górę i siema.